Obecna na giełdzie papierów wartościowych od lutego 2008 roku spółka Raen ogłosiła w tych dniach nową strategię i właśnie o tej strategii będziemy rozmawiali w dzisiejszym wydaniu magazynu opinii CIRE CAFE. Witam Państwa serdecznie. Cieszę się, że Państwo wracacie na nasz kanał na YouTubie, a dziś naszym gościem jest prezes spółki Raen, pan Adam Guz. Panie prezesie, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Widzimy bardzo ambitne cele zakreślone w Państwa strategii. Porozmawiajmy w takim razie o tych kierunkach, bo widzę w strategii 6 tych głównych kierunków rozwoju spółki, ale Panu oddam przewodnictwo po tym dokumencie i po tych wyznaczonych wektorach rozwoju spółki.
Tak, spółka ogłosiła nową strategię, to też wynika z połączenia czy też przejęcia spółki Seed Capital, którym byłem założycielem, jednym z założycieli, i spółka Raen przejęła 100% udziału w spółce Seed. Z kolei udziałowcy spółki Seed stali się akcjonariuszami spółki Raen. Prowadzimy działalność deweloperską w obszarze OZE, z tym, że w takiej dosyć ciekawej formule Joint Development Agreement, czyli mamy umowy z międzynarodowymi korporacjami, funduszami, znanymi brandami globalnymi, którzy nam zlecają usługi deweloperskie, z tym, że to jest etap późniejszy, ponieważ my przygotowujemy najpierw umowy dzierżawy z rolnikami albo przyjmujemy projekty na już jakimś zaawansowanym poziomie, które potem po podpisaniu umowy deweloperskiej z tym inwestorem dalej rozwijamy. Więc jest to unikatowa formuła, gdzie wykorzystujemy nasze doświadczenia M&A-owe z rynku kapitałowego również i łączymy to z usługami na rzecz podmiotów trzecich. To jest jedna z tych podstawowych filarów naszego rozwoju. Drugi, z którego się wywodzimy, duża część zespołu się wywodzi, to jest M&A-owy. I tutaj mamy te doświadczenia, więc chcemy łączyć polskich deweloperów z międzynarodowymi dużymi graczami, korporacjami. Dlatego też jest mocno umiędzynarodowiony nasz zespół. Mamy dwóch panów z paszportami amerykańskimi i również mamy jednego pana, który ma paszport koreański. No i to nam pozwala na poszukiwanie i marketingowanie naszych projektów globalnie. Mamy w naszej bazie danych ponad 150 inwestorów, z którymi utrzymujemy kontakt, do których regularnie wysyłamy nasze projekty i dyskutujemy nad możliwością dalszego rozwoju. Nasze ambicje jednak sięgają trochę dalej. Chcemy w tym łańcuchu dostaw czy budowy wartości w ramach OZE uczestniczyć również w tych późniejszych etapach, czyli już rozpoczęliśmy doradztwo w ramach PPA-ów, czyli Power Purchase Agreement, bilateralnych umów pomiędzy dostawcą energii a ich odbiorcą. I kolejny taki docelowy nasz model to jest taki, że chcemy też być IPP, jak to się ładnie mówi, czyli niezależnym producentem energii i to jest główny cel naszej działalności.
Wspomniał Pan, Panie Prezesie, o współpracy z rolnikami. W ogóle ten segment agro pojawia się w Waszej strategii. Proszę powiedzieć, jak się funkcjonuje w ogóle w tej przestrzeni biznesowo?
To jest to na pewno specyficzny segment, z tym, że my tutaj rozwiązaliśmy to w ten sposób systemowo, że współpracujemy z tak zwanymi scoutami, czyli lokalnie mocno usadowionymi przedsiębiorcami, którzy dla nas pracują na zasadach wyłączności i oni są tą naszą forpocztą w kontaktach między innymi z rolnikami, z właścicielami gruntów, ale też i z lokalnymi deweloperami. W ten sposób budowane są lidy, które potem wewnętrznie analizujemy. Analizujemy szanse ich
Może dywersyfikacji, Panie Prezesie, szanse dywersyfikacji.
Nie, no, pod względem energetycznym, tak? Przydatności pod względem energetycznym tych gruntów i w ten sposób sobie radzimy, czy też współpracujemy z tym segmentem.
Czyli mamy tak, mamy skauta, który dociera do gospodarstwa rolnego, mamy rodzaj akwizycji i zachęty do tego, żeby rozważyć taką inwestycję. Jak w ogóle jest przyjmowane w tym środowisku rolniczym myślenie o inwestowaniu w OZE?
Znaczy, poziom wiedzy rolników na temat OZE i tego, co się dzieje, jest ogromny. Tutaj tak, są mocno zaangażowani, bo też właściciele gruntów zdają sobie sprawę, że jest to wyjątkowo korzystny dla nich układ, jeśli na tej ziemi, która jest klasy gorszej, rolniczej, czwartej, piątej, szóstej, można będzie wydzierżawić tę ziemię pod potrzeby potrzeby energetyczne. Więc to tutaj jest i duża wymiana informacji pomiędzy rolnikami, istnieją fora dyskusyjne, ceny cały czas są update'owane, są uaktualniane, więc tutaj jest duża, duża konkurencyjność na tym rynku i tak mówię, duża wiedza. Wręcz no, trochę dochodzi do takich komicznych sytuacji, gdzie rolnicy tłumaczą nam albo naszym partnerom, międzynarodowym korporacjom energetycznym, co należy zrobić.
Panie prezesie, wróćmy jeszcze do opublikowanej 22 maja nowej strategii. Na dwie rzeczy zwrócę uwagę. Państwo kreślicie bardzo ambitny plan wzrostu powyżej poziomów, które wyznacza rynek. Skąd ten optymizm, no i jak ten cel chcecie osiągnąć?
Ten optymizm wynika z dwóch rzeczy. Po pierwsze, z podpisanych już umów w ramach tych projektów Joint Development Agreement. Mamy umów podpisanych na realizację 1400 megawatów i to jest coś, co już jest w naszym portfelu. Dodatkowo mamy drugie tyle projektów, które są w naszym pipeline, które rozważamy i co do których szukamy już konkretnych inwestorów lub rozmawiamy już z konkretnymi inwestorami na ich dalszy rozwój. Część z tych projektów jest na poziomie takim greenfieldowym, czyli właśnie jesteśmy po uzgodnieniach z rolnikami i po wstępnej analizie przydatności energetycznej tych gruntów, a część jest już na jakimś późniejszym etapie zaawansowania, typu środowiskowa decyzja lub warunki zabudowy są już przyznane. Takie projekty przejmujemy na tym etapie i je dalej, dalej rozwijamy. Więc to jest optymizm wynika po pierwsze z tych podpisanych już umów i wynik, który zrobiliśmy kwartalny, który był warunkiem koniecznym do tego przejęcia nas przez Raen. On został też osiągnięty na bazie usług, a nie był to jakiś wynik jednorazowy. Dalej, no jeżeli nasza strategia, znaczy jeżeli będziemy ją realizować, to celem tej naszej działalności będzie posiadanie własnych aktywów wytwórczych. I to jest po prostu estymacja, ile kapitału należy zaangażować, żeby odpowiednią ilość tych aktywów posiadać. I te aktywa produkują odpowiednią ilość prądu, prąd produkuje odpowiednią ilość gotówki, którą chcemy tutaj się podzielić z inwestorami.
Panie prezesie, to na koniec naszego spotkania jeszcze aspekt technologiczny, bo komunikujecie w nowej strategii rynkowi również plany dotyczące inwestowania w rozwój, modernizację i tu pojawia się sformułowanie technologii ekologicznych. Co to de facto oznacza?
No to oznacza całość związanych z OZE, z tym, że też innowacyjnych rozwiązań. Jesteśmy blisko podpisania, chyba dzisiaj albo jutro pójdzie komunikat podpisania umowy o współpracy z innowacyjnym rozwiązaniem magazynów energii w oparciu o green, czyli zielony metanol. To jest bardzo ciekawa koncepcja, sprawdzona już w produkcji, czyli nie jest to laboratoryjny sukces, ale już jest w produkcji. 3-megowy projekt już funkcjonuje. No i teraz zamierzamy wspólnie wybudować kilkunastomegowy projekt, który będzie swoistym magazynem energii, z którego źródłem tego magazynowania będzie właśnie zielony biometanol.
Prezes spółki Raen, spółki obecnej na giełdzie papierów wartościowych, był dziś gościem magazynu opinii CIRE CAFE. Panie prezesie, dziękuję bardzo za spotkanie.
Dziękuję bardzo również.
Dziękuję Państwu. Do zobaczenia w naszym portalu i na naszym kanale na YouTubie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Do widzenia.
Do widzenia.